Witam Państwa w czwartek szesnastego kwietnia. Wczoraj największym zaskoczeniem dla rynków finansowych były publikacje danych ze Stanów Zjednoczonych. W pierwszej kolejności wczoraj o godzinie czternastej trzydzieści poznaliśmy sprzedaż detaliczną, która spadła do poziomu minus osiem przecinek siedem dziesiątych procent. Był to najniższy poziom w historii publikacji tych danych od mniej więcej około dwudziestu siedmiu lat, więc to było zaskoczenie dla rynków. Z kolei o godzinie piętnastej piętnaście poznaliśmy dane z, z, również ze Stanów, które dotyczyły produkcji przemysłowej. Przemysł miesiąc do miesiąca spadł do poziomu minus pięć i cztery dziesiątych procent i były to najgorsze dane od zakończenia drugiej wojny światowej. I tutaj dla podkreślenia chciałbym zaznaczyć to, że te dane, które są publikowane w Stanach, w Stanach Zjednoczonych, blokadę gospodarki tak naprawdę dopiero wprowadzono dziewiętnastego marca, więc no to tak naprawdę ze Stanami Zjednoczonymi około jednej trzeciej miesiąca blokady w, w marcu, więc prawdopodobnie jeżeli ta blokada zostanie utrzymana do końca kwietnia, to kolejne dane mogą być jeszcze gorsze. No i tak jak wczoraj wspominałem w komentarzu, wydaje mi się, że w takich warunkach, które będą cały czas, dane będą pokazywały to, że mamy coraz gorsze dane makroekonomiczne, coraz gorszy stan gospodarki amerykańskiej, no to być może niektóre fundusze, niektóre modele zostaną zmieniane i część inwestorów zarządzających będzie zmieniało swoje portfele. Dzisiaj z kolei mamy kolejne bardzo ważne dane ze Stanów Zjednoczonych. Wnioski dla bezrobotnych, to jest tradycyjnie godzina czternasta trzydzieści. Tym razem w Stanach Zjednoczonych ma przybyć ponad pięć milionów trzysta tysięcy bezrobotnych, więc sumując poziom bezrobocia z poprzednich trzech tygodni, być może po dzisiejszych danych poziom bezrobocia w Stanach Zjednoczonych w ciągu ostatniego miesiąca wzrośnie o jakieś dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy miliony, a kto wie, może jeszcze więcej, więc to są naprawdę katastroficzne dane dla Stanów Zjednoczonych. To wszystko oczywiście będzie się wiązało z tym, że zarówno moim zdaniem wszystkie, wszelkiego rodzaju wskaźniki będą spadały, czy to sprzedaż detaliczna, czy, czy usługi, czy przemysł, wszystkie te dane makroekonomiczne będą spadały. Natomiast nawet jeżeli Donald Trump zacznie powoli odmrażać gospodarkę w Stanach Zjednoczonych, to moim zdaniem to nie będzie tak, że nagle pojawi się około dziesięć do dwudziestu milionów nowych miejsc pracy. Nawet jeżeli przedsiębiorcy będą chcieli wznowić swoją działalność. Oczywiście wydaje mi się, że nie będą zatrudniać w takich ilościach ludzi, jak to miało miejsce sprzed początku blokady, ponieważ każdy przedsiębiorca będzie gdzieś z tyłu głowy miał te warunki, z którymi miał do czynienia w ostatnich tygodniach. No i wydaje mi się, że te osoby nie będą skłonne do aż tak dużego zatrudnienia. Przede wszystkim ci przedsiębiorcy będą myśleli o tym, żeby maksymalnie redukować swoje koszty. Być może część pracowników również będzie pracowała zdalnie, aby maksymalnie zminimalizować te koszty. To też oczywiście będzie się przekładało, że poziom obłożenia wynajmu nieruchomości w Stanach Zjednoczonych cały czas będzie niski, więc wydaje mi się, że ta sytuacja, z którą mamy obecnie, nawet jeżeli gospodarka Stanów Zjednoczonych będzie powoli odmrażana, konsekwencje będą tutaj widoczne nawet w kolejnych kilku, nawet może kilkunastu miesiącach. Więc dzisiaj po raz kolejny bym zwrócił uwagę na godzinę czternastą trzydzieści, jak się zachowają indeksy, ponieważ wczoraj od rana zarówno amerykański dolar się umacniał, jak i też indeksy traciły na wartości, a wydaje mi się, że to, tak jak wczoraj zwracałem uwagę na porannym komentarzu, to może być taki pierwszy sygnał do tego, że być może dojdzie do odwrócenia trendu na indeksach, głównie ze względu na to, że inwestorzy mo- mogą zacząć zmieniać swoje modele wyceny różnych aktywów. Dzisiaj również w nocy poznaliśmy dość optymistyczne dane z gospodarki australijskiej. Jeżeli chodzi o poziom bezrobocia, bezrobocie spadło z poziomu w sumie oczekiwanego pięć przecinek cztery do poziomu pięć przecinek dwa, natomiast też delikatnie wzrosło z poziomu pięć przecinek jeden do poziomu pięć przecinek dwa, no i również znalazło pięć tysięcy dziewięćset osób nowe zatrudnienie, więc to są jak najbardziej pozytywne informacje. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną, na indeksie dolara oczywiście przez wczorajszy dzień głównie mieliśmy do czynienia z bardzo silnym, agresywnym ruchem parabolicznym. Tak naprawdę do momentu, kiedy pojawiły się dane ze Stanów Zjednoczonych i dopiero później po tych danych część inwestorów prawdopodobnie wykorzystała dodatkową płynność na rynku do wychodzenia z pozycji, więc często jest tak, że właśnie na danych fundamentalnych bardzo ciężko jest złapać ten większy ruch, ponieważ jeżeli wcześniej inwestorzy zaczynają się pozycjonować pod gorsze dane fundamentalne, w tym przypadku cały czas kupowali amerykańskiego dolara, to często właśnie albo na samych danych, albo kilkanaście, kilkadziesiąt minut po tych danych fundamentalnych zaczynają domykać swoje pozycje, a wczoraj akurat na indeksie dolara byliśmy w okolicy ważnego oporu, tym oporem był poziom w okolicy dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, więc krótkoterminowo moim zdaniem warto rozważyć takie podejście, gdzie właśnie po danych fundamentalnych, jest, jeżeli jesteśmy po dobrej stronie rynku, żeby redukować swoje pozycje.
Jeżeli chodzi o bieżącą sytuację na indeksie dolara, moim zdaniem jesteśmy w pułapce pomiędzy poziomami dziewięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt trzy a dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, więc dzisiaj kluczowe również mogą się okazać dane ze Stanów Zjednoczonych o godzinie czternastej trzydzieści i mnie głównie będzie interesowało, co się wydarzy powyżej czy poniżej tego poziomu. Jeżeli dojdzie do jakiegokolwiek naruszenia z tych poziomów, będę zwracał uwagę na to, czy te poziomy zostaną obronione, czy nie, ponieważ no, moim zdaniem to głównie będzie determinowało dalsze zachowanie ceny na indeksie dolara. Natomiast jeżeli chodzi o euro-dolara, wczoraj przez znaczną część dnia głównie mieliśmy do czynienia z silnym ruchem spadkowym. No i tak naprawdę na indeksie dolara można było lepiej odczytać te kluczowe poziomy. Wczoraj euro-dolar na przykład znalazł wsparcie w okolicy poziomu jeden zero osiem pięćdziesiąt sześć, więc jak na razie, podobnie jak na indeksie dolara, moim zdaniem jesteśmy cały czas w neutralnym położeniu. No i tak jak wspomniałem, godzina czternasta trzydzieści dzisiaj może być kluczowa. Ten dzisiaj pi-, pierwszy ruch na otwarciu sesji nowojorskiej był wzrostowy. Moim zdaniem tutaj prawdopodobnie część inwestorów chciała przetestować ewentualną płynność powyżej poziomu jeden zero dziewięć. No i jeżeli ten poziom dalej zostanie obroniony, to być może dojdzie do kontynuacji ruchu spadkowego i wtedy przy takim scenariuszu kolejne takie potencjalne targety na eurodolarze to mogą być poziomy w okolicy jeden zero osiem trzydzieści cztery, natomiast niżej okolice poziomu jeden zero osiem. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, wczoraj również zaobserwowaliśmy bardzo silny ruch agresywny spadkowy. Dopiero zatrzymaliśmy się w okolicy lokalnych minimów bodajże chyba z początku bieżącego tygodnia, więc często jak właśnie dochodzi do silniejszego ruchu spadkowego, warto zwracać uwagę na szczyty minima z bieżącego tygodnia, ponieważ zawsze jest tak, że te poziomy mogą być wrażliwe i w okolicy tych poziomów mogą się pojawiać jakieś bari-, bariery, chociażby w postaci różnego rodzaju opcji, dlatego też to są takie poziomy, gdzie mogą pojawić się potencjalne odreagowania. No i wczoraj na funcie brytyjskim właśnie dokładnie mieliśmy taki scenariusz. Również jeżeli chodzi o bieżące poziomy na funcie brytyjskim, ja bym pozostawał cały czas neutralny. Na pewno bym zwracał uwagę na ewentualne zachowanie ceny poniżej dzisiejszych minimów. No i oczywiście niżej ważny taki poziom wsparcia, moim zdaniem poziom jeden dwadzieścia cztery osiemnaście, bądź też niżej, wydaje mi się, że ciekawszy taki poziom z potencjalną reakcją wzrostową to jest poziom jeden dwadzieścia trzy pięćdziesiąt. No i również podobnie jak na eurodolarze, dzisiaj właśnie godzina czternasta trzydzieści może być kluczowa.
Jeżeli chodzi o U S D C A D, wczoraj od samego rana obserwowaliśmy bardzo silny ruch paraboliczny, więc inwestorzy od samego rana wyceniali gorsze dane ze Stanów Zjednoczonych. Dodatkowo też ropa od początku dnia cały czas wyraźnie traciła na wartości, więc to były dwie ważne siły, które wpływały na słabość dolara kanadyjskiego, dlatego też na U S D C A D pojawił się tak agresywny, silny ruch paraboliczny. No i teraz moim zdaniem, jeżeli ta wczorajsza konsolidacja, przede wszystkim dolne ograniczenie wczorajszej konsolidacji, jeżeli będzie bronione przez rynek, no to wydaje mi się, że w takim przypadku dojdzie do kontynuacji ruchu wzrostowego. No i wtedy być może kolejnym takim targetem może być strefa w okolicy poziomu jeden czterdzieści jeden osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi o amerykańskie indeksy, wczoraj od samego rana głównie traciły na wartości, natomiast po samych danych już zaobserwowaliśmy pierwsze takie potencjalne odreagowanie. Jak na razie tak krótkoterminowo, intradayowo moim zdaniem bardzo taką ważną strefą jest strefa poniżej poziomu dwa tysiące osiemset dwadzieścia sześć. Jeżeli ta strefa dzisiaj zostanie obroniona, wydaje mi się, że dojdzie do kontynuacji ruchu spadkowego. No i przy ewentualnym pierwszym ruchu spadkowym na pewno bym zwrócił uwagę na pierwszy poziom w okolicy dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt dziewięć. To jest takie potencjalne miejsce z reakcją wzrostową. Natomiast gdyby doszło do agresywnego przebicia tego poziomu, to być może kolejnym takim celem może być poziom dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery. Niżej taka kolejna potencjalna strefa z targetem na, dla S and P pięćset, strefa w okolicy okrągłego poziomu dwa tysiące siedemset punktów. Niemiecki DAX również wczoraj podążał bardzo dobrze za indeksami w Stanach Zjed-, przepraszam, w Stanach Zjednoczonych, więc tutaj doszło do silniejszego ruchu spadkowego, nawet te spadki były jeszcze większe. Jak na razie na niemieckim DAXie jesteśmy w okolicy pierwszego ważnego oporu, tym oporem jest poziom dziesięć tysięcy czterysta czterdzieści osiem. To jest poziom wyznaczony z mniejszej konsolidacji, z której wczoraj doszło do wybicia. No i jak na razie cały czas na niemieckim DAXie moim zdaniem jesteśmy w pułapce. Z jednej strony rynek broni konsolidacji od góry, z drugiej strony również konsolidacja od dołu została obroniona poziom dziesięć tysięcy trzysta trzydzieści trzy, więc tak jak wcześniej wspomniałem, wydaje mi się, że raczej po czternastej trzydzieści będzie można lepiej określić, co może się dalej wydarzyć na niemieckim DAXie. Również ze względu na siłę amerykańskiego dolara wczoraj na parze dolar-jen zaobserwowaliśmy silniejszy ruch wzrostowy. Tutaj to niektóre poziomy już wykasuję. Natomiast to, co można było zaobserwować, to przede wszystkim w momencie, gdy doszło do silniejszej korekty, cena cofnęła się w okolice wcześniejszej konsolidacji. Tutaj dosłownie zabrakło kilku pipsów do przetestowania tego poziomu. Później mieliśmy kontynuację tego ruchu wzrostowego, więc jeżeli ta sekwencja dalej miała być utrzymywana, to przede wszystkim dzisiaj rynki powinny obronić górne ograniczenie takiej mniejszej konsolidacji z sesji zamknięcia sesji nowojorskiej i to jest poziom w okolicy sto siedem sześćdziesiąt. Jeżeli chodzi o rynek złota, na złocie niewiele się wczoraj, wczoraj wydarzyło. Rynki nie przetestowały jeszcze wcześniejszego poziomu wsparcia w okolicy tysiąca siedmiuset punktów. No jak na razie zmienność jest naprawdę ograniczona i gdyby doszło do zejścia poniżej tego poziomu, to też bym zwrócił uwagę, co dokładnie będzie się działo wtedy na złocie. Jeżeli chodzi o rynek ropy, wczoraj na otwarciu sesji europejskiej mieliśmy do czynienia z silnym ruchem spadkowym, natomiast rynki miały problem z trwałym przebiciem wcześniejszej konsolidacji, z której tak naprawdę w momencie, gdy na początku kwietnia doszło do wybicia, pojawił się bardzo silny ruch agresywny, wzrostowy. Te poziomy jak na razie cały czas są bronione i wydaje mi się, że przy obecnych cenach ropy przede wszystkim powinniśmy zwracać uwagę na Twittera Donalda Trumpa, ponieważ istnieje takie ryzyko, że być może jeżeli Trumpowi znowu się nie spodobają tak niskie ceny ropy, to zacznie interweniować na swoim Twitterze i zacznie wspominać o ewentualnych kolejnych jeszcze większych cięciach przez kraje OPEC plus. Więc tyle z mojej strony. Zachęcam do subskrypcji, życzę powodzenia i do usłyszenia do jutra.